Siema, witajcie po dość długiej, długiej przerwie i witam Was serdecznie, Pozytywni Gracze, Grzesiek. No i zagramy sobie w Heroesy dwójkę The Might of Magic, ale trochę innym stylu. Będziemy grali sobie w Heroesy tak bardziej na luzaka, bardziej na spokojnie. Nie będziemy się spinać z kampaniami jak z większością gier, tylko po prostu pogramy sobie gry standardowe i dostaniemy raz czy dwa w pierdziel bez żadnego problemu od komputerów. Więc bez zbędnego pitolenia, standardowa gra. No i weźmy jakąś mapę taką może większą, żeby było co pogadać, żeby było co pomówić. Bardzo duża, woda i piach, poziom trudności normalny. Można zagrać na łatwy, bo tak czy siak będzie to dla mnie <clears throat> raczej dość duże wyzwanie. Nie będę ukrywał, to nie jest gra, w której mi dobrze idzie. Tutaj będę chciał losowo. A ja zagram hmm, czarnoksiężniki, oni mają smoki, oni mają tytany i te e, dziki, nekromanci. No to powiedzmy, że zagramy albo losowo, niech będzie też. Zagrajmy więc losowo. No i mamy już baroka i w baroku będziemy cisnąć dalej. Ok. Eee, wybudujmy jaskinię, of course. Musimy od czegoś zacząć. No i tak, no przerwa dość duża była i co będzie na tym kanale w ogóle po takiej długiej, długiej, długiej przerwie? No, na pewno będę w większości ja. Drugi mój ukochany współtowarzysz będzie dość rzadko się tu pojawiał. No ale będzie cały czas duchem i ciałem starał się e, nam tutaj towarzyszyć. Dobra, oddaj mu te rzeczy i w tym czasie ty wejdź sobie na łódkę. Tutaj będziesz tutaj zbierał wszystkie fanty, a ty klasycznie pójdziesz zbierać kopalnię drewna, zwaną inaczej tartakiem. No dobra. E, ale co tak naprawdę tutaj będę chciał ogólnie ograć, osiągnąć w tej grze? E, taką pogadankę, wiecie, raz w tygodniu, kompletny luz, kompletny chill. O Boże, to, to była najgorsza decyzja, jaką mogłem wziąć. Jeszcze ta mapa. No trudno. E, pogadać, pośmiać się, popowiadać, co się dzieje może na świecie. Wiecie, sytuacji, do których, w których można sobie podyskutować, porozmawiać, pomówić, jest bardzo, bardzo dużo i czasem bardzo warto sobie, war, warto sobie, warto się na nich skupić i warto coś właśnie z tym aspektem porobić. Eee, więc tak, co będzie się pojawiać? Na pewno Heroesy. Dwójeczkę. Myślę, że będę właśnie grał na zasadach takich, nie chcę kampanii przechodzić. Przechodziłem kiedyś. Jakoś nie jest dla mnie ona porywająca. Wykupiłem wszystkie Heroes Chronicles i na pewno je przejdziemy. Wrócimy do Command and Conquer. Dodatkowo z mojej strony na pewno StarCrafta. Będę musiał w końcu przejść, bo dawno, dawno, dawno temu przechodziłem i dalej to mi wisi po prostu w takiej to-do liście. I wstyd byłoby po prostu tego nie dokończać.
Więc muszę, muszę po prostu dokończyć, żeby nie było takiego dużego wstydu i wiecie, przed wami, że o, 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 obiecuję i tego nie dokończyłem. No i też w zamiarze, może coś będzie w okolicach fajnego, e, jak się nazywa to święto wielkie wyprzedażowe, Black Friday. E, w ramach Black, Black Friday'a jest szansa, że będzie, że pojawi się coś fajnego, jeżeli chodzi o e, Warcrafta w H D Edition. I to na pewno będę chciał przejść w tej wersji H D, żeby to jakkolwiek działało. Ale żeby to było normalnie, to może dam wyższą prędkość, bo na tej, normal-, tej niskiej prędkości wygląda to, jakby to klatki się miały nam zaraz zrąbać wszystkie. Ale na szczęście udało nam się z dość małymi stratami pokonać tych zbirów. Eee, no i właśnie, do czego ja dążyłem? A, dążyłem do tego, żeby wam opowiedzieć po prostu, co tu będzie na tym kanale i co będziecie mogli się spodziewać. Dodatkowo na pewno, dodatkowo na pewno, jak to pięknie zabrzmiało, e, dodatkowo myślę, że sporadycznie właśnie będzie pojawiał się Tomek, e, który na pewno coś tam będzie miał dodatkowego do serii. A z mojej strony jeszcze co będzie, to jo, to już nie, jeszcze nie koniec. Ktoś powie, o, tak dużo rzeczy, tak dużo planów, o, o, wyjdzie jak zawsze. No jest duża taka szansa, ale nie oszukujmy się, czasem trzeba po prostu mierzyć wysoko. Jak to mówił Jan Paweł, kto oglądał, ten wie. Czasem trzeba wierzyć, mierzyć po prostu ponad swoje siły i swoje umiejętności, możliwości. Trochę więcej pieniążków zbierajmy. I tak swoją drogą, widzieliście to może gdzieś kamień? Bo ja za cholerę go nie widzę. Tu jest kawałek kamienia, tu... No nie widzę tego kamienia. Takiej możliwości w ogóle, żeby gdziekolwiek mógł być. To jest trochę przerażające. No okej, tu kamienia nie. Oho, tu może być w sumie. Tu jest kamyk, dobra. Czyli niziołki trzeba po prostu przejść i będziemy mieli kamyków. Oho. Dobra, podpłyniemy więc. Mogliśmy tu podpłynąć, to są darmowe surowce jakie do dyspozycji. I możemy to ogarnąć. No ale wracając do głównego meritum, pierwszy odcinek jak zawsze będzie dość merytoryczny i miał wiele składni i sensu. To zobaczymy w ogóle, czy głośność jest odpowiednio ustawiona, no bo wiecie, to musi jakkolwiek brzmieć, jakkolwiek jeszcze lepiej wyglądać. Więc no, muszę też się na tym skupić. Więc tak jak powiedziałem, właśnie jeżeli chodzi o mierzyć wysoko, mieć bardzo wysokie cele yy, i nigdy nie schodzić poniżej takich oczekiwań, jeżeli chodzi o produkcje, które będą tu w ogóle powstawać na tym kanale i których tych produkcji mam nadzieję, że będzie dość, dość dużo, że w pewnym momencie spotkamy się gdzieś na dłużej. Jeżeli chodzi o wspólne serie, pewno będę Tomka naciskał na parę.
Żebyśmy poszpilali sobie, pograli w cokolwiek fajnego, żeby ta gra nam, ta gra, ta współpraca nam bardzo fajnie... Czekajcie, gdzie jest szybkość? Bardzo duża. Więc tak. Żeby nam bardzo fajnie to właśnie zagrało, jeżeli chodzi o aspekt związany z, z koopami, bo bardzo fajnie się nagrywa koopy, bardzo fajnie się w ogóle gra w koopy, ja bardzo lubię koopy. Na przykład Don't Starve'a czy cokolwiek. Może też mamy inny kanał tutaj, jeżeli może wiecie, może nie. Raczej nie wiecie, bo aż tak nie jesteśmy fancy i sławni. E, kanał związany z... E, jak się nazywa ta gra? I teraz mam mętli w głowie. Ta gra się nazywa Seven Days to Die. I prawdopodobnie może coś z tym będziemy raz na jakiś czas po prostu y, witać się z wami i co y, w, w tej materii także działać, żeby wam pokazać, co jeszcze mamy ciekawego do zaoferowania. Dobra, to ty mi się tutaj przeteleportuj. O proszę. Bardzo dużo takich surowców jest dodatkowych. To bardzo, bardzo, bardzo ułatwia nam, że tak powiem, rozgrywkę, nie? No tutaj szkoda, że nie zdążyłem dopły-, no, nie zdążyłem, nie dopłynąłem po prostu. Do, zdążyłbym, nie? Prawdopodobnie, tak, zdążyłbym. O proszę, to jest... Okej. Super. Miałem taką nadzieję trochę, że właśnie będę rzucany lewo, prawo. Czemu miałem taką nadzieję? O! Krasnoludy grupa. I już tylko na stratę, ewentualnie tamtym drugim przejdziemy po prostu przez to jak przez masło. Eee, wiecie, czego mi brakuje jeszcze w takiej grze? Siatka i to wszystko. Ej, ale halo, halo, halo. Ścieniowanie pola jest włączone, nie? Jest cieniowanie. Jezus Maria, czy wy to widzicie? Bo ja na moje nieszczęście tak widzę. O. No elegancko, takie straty potrzebujemy. Super. O nie, no po co ty masz te szczęście? Cholerne. Ile ty masz życia? Ej, powinieneś stracić jednego jeszcze. No come on. No. Teraz już mamy w łeb. Ile ty masz ruchu? Bardzo mało. Więc jak tu się przesunę, to dojdziesz do mnie, czy jeszcze nie? Wiedziałem, że jest taka szansa w sensie, nie?
Nie wierzę. Chociaż? Jest, udało się. To, co chciałem, właśnie się udało, czyli pokonać tego jednego. No teraz mogę jedynie co podejść sobie tutaj. To i tak gówno nam dało. No i właśnie takie, taki jest docelowo plan tym wszystkim, żebyście, żebyśmy my mogli się, w sensie ja mogłem, mógłbym się z wami częściej spotykać i sobie coś tam popitolić, pogadać. No i czekajcie chwilę, targowisko będzie mi bardzo ważne i potrzebne. I żeby właśnie na tej zasadzie to wszystko działało. No ta misja będzie dość, ta mapa widzę, że dość ciężka i dość długa. Nie ukrywajmy. Nie wiem jak wy, ja nie jestem osobiście fanem, jeżeli chodzi o e, morza właśnie w Heroesach, oceany, morze i takie inne. O, o, przepraszam. No skąd wy jesteście znowu? O, klątwa. A to w następnej turze. Pomiń. Super. I teraz tak. Klątwa na dziada. Zabij. Elegancko. Pomiń. Ten bez klątwy powinien go zabić. No. No jednak ich jest sześćdziesięciu, to już jest uderzenie, nie? Nie oszukujmy się, to już nie jest byle co. To już jest w łeb uderzenie. No i elegancko. Mamy to. I ty już jesteś zabijaka i możesz po prostu nam tereny zdobywać i nie mamy się czym przejmować. No tak naprawdę widzę, czym musimy się przejmować. Musimy się przejmować siarką. To jest siarka, nie? Dobrze kojarzę. No come on. Może inaczej. Siarka. Wiedziałem, że gdzieś jest na mapie. Stąd e, wiedziałem, czego mogę szukać. Ok. To też nam się przyda po prostu. Możemy sobie powoli polepszać, e, jeżeli chodzi o wszystkie budynki, które mamy tutaj na stanie. E, ale wracając właśnie, bo zacząłem pitolić na temat... Uuu, logistyka. E, no, zacząłem pitolić na temat właśnie map i jak to wszystko wygląda z mojej perspektywy, że to nie za bardzo jest, nie za bardzo lubię. E, nie jestem wielkim fanem, jeżeli chodzi właśnie o morza, a tutaj jest tego od cholery, bo jest to dość potem chaotyczne, jeżeli chodzi o całościową grę, tym bardziej jeżeli chodzi o stare wersje e, e, no, Heroesów. Musicie przyznać, że to jest dość wtedy chaotyczna może być gra. No ale myślę, że ogramy to i rozegramy <clears throat> bardzo piękną partyjkę.
Dobra, wejdź mi tutaj, mój piękny e, bohaterze. I w tym czasie może polepszymy ten labirynt. Polepszymy sobie was. Tu mamy, o, mamy wreszcie jakieś ofensywne czary. Jest elegancko. W sumie, szczerze powiedziawszy, studnia, studnia, studnia. A ja nie mam studni jeszcze. Dobra, to studnię muszę budować. Ale myślę, że... Czy czekać te dwa dni? Czy też nie? Hmm. Pomyślmy. Co byście zrobili? Przeczekali czy nie? Bo jak przeczekam, to de facto mogę zostawić te e, dziadygi jedne u siebie w zamku. Nie, to chyba przeczekam, no plus jeden dzień wtedy. E, a studnia nie daje mi plus dwa jednostek? No jasne. Dobrze pamiętałem. Taki szmat czasu temu grałem ostatnio w tą grę, jeszcze pamiętam takie aspekty. E, Okej. To jest wolna łódź. Łódź, jak to miasto, Łódź, Łódź. No nie wierzę, no. Pewno jakiś wykokszony. Ale my nie poddamy się tak łatwo. My uciekniemy. Aha, nie uciekniemy. Ah, no cóż mogę powiedzieć. Życie nas nie rozpieszcza. Hmm. Pokaż mnie to. Dobra. Cóż giniesz, mój przyjacielu. Chyba że on się naprawdę rąbnie. Czy my mamy jakieś szanse? trzy dwa. Statystyki, a mamy trzy trzy. No tutaj wygrywamy. No. Gdyby nie tych dwudziestu dwóch, szczerze, mógłbym się pokusić, że mamy jakiekolwiek szanse. Kapitulacja. Za drogo. Mhm, jak myślałem. Dobra, zginie. Nie! Nie możesz zginąć! O Jezus Maria! Ja pierdzielę. No. Tak to tak się nie myśli. Przecież ty miałeś artefakty. No nie wierzę w to. No cóż. <laughs> To by było na tyle w tym odcinku. Eee, ja sobie w tym jeszcze wykupię po prostu całą armię. I w następnym już będziemy ruszać na podbój. Bo trzeba po prostu przepłakać to wszystko, wszystkie straty, które mieliśmy. Bo było ich dość dużo i były one dość głupio zrobione. Dobra, to ja wam dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w takim bądź razie w następnym odcinku. Na razie, cześć, pa pa.